Witam, witam na drugiej kurwa części tego niekończącego się opowiadania, jakim jest y, gra w y, Wiraż. Wiraż oczywiście jest świetną grą, single player. Chwilą sobie kurwa obciąłem brodę.
Lewy kurwa.
O! Wizaż, no, wizaż, wiem o co chodzi. Co tam? Co tam słychać? Jeszcze przed kurwa rozgrywką, zanim się całkowicie pogrążę w smutku i w rozpaczy. I będzie mi bardzo źle i przykro mi będzie. Pokazało, że jest rajd. Czemu nie miałem alerta? Siema, siema, siema. Ej, nie miałem alerta rajda, czyli nie, nie ten. O! Jest i rajdzik! Witam wszystkich serdecznie. Niezły hościk.
Ale ty masz ryj zmasakrowany po naszej pięciogodzinnej rozgrywce X.
Kurwa, go. Pozdro, pozdro dla wszystkich jeszcze raz z rajdzika. No co, nie pamiętam, gdzie skończyliśmy w ogóle. Już nie, ja wy, wyrzuciłem z pamięci kurwa tą grę. Naprawdę, wyjebałem ją w pizdu. Nie chciałem, nie chciałem już o niej więcej słyszeć. Ja naprawdę. No ale cóż, no zadeklarowałem się, że zrobię to zrobię, nie? Pozdro. Y, jakiś room dwa dwa jeden here. Ludzie oglądający Mamona. Ale rel. Y, patrzę na tą, na mapkę, wiesz? Czy on mnie widzi, czy nie? Mnie chyba widzi, nie? A, on mnie widzi. Dobra, kurwa, czyli nie opłaca się gasić światła.
A, A, A.
Dobra, X D. Ej, serio? On ile... A, kurwa, bo ja tutaj mogłem iść. X, kurwa, D. Myślałem, że nie doszedłem tam nawet. A już ten, dobra, teraz już wiem. Ej, co jest? A, zbugowałem się. Czaisz? Zbugowałem się, kurwa. Za zasłonką się zbugowałem. O kurwa. A, a ty kurwo. Myślałem, że ją wydodżuję. Ich się nie da dodżować. Chujnia straszna. No, z klasik. Ja pierdolę, no. Tutaj jest typ, wychodzi. Ja sobie przechodzę tędy. Wprost. Kurwa. No i patrz. Dobra. Zdodżowane. Łatwo, co? Okej, łatwo. Ja pierdolę, ale ta gra jest kurwa dla nobów, nie?
Obrazy ci powiedzą prawdę.
A, o kurwa! Jak za mną stanął skurwysyn. Dobra, pozdro. Coś się zaczyna? On teraz randomowo, nie? Się spełni. Pozdro. Jest, dobra, trzecie. Ile tych oczu? Okej. Dobra, o, widzę. Znowu ten kurwa szpital. Dobra, nie wiem. Okej. Tamtą, tamtą stronę? Dobra, o, dzięki. Ty, pokazała mi drogę, jaki przyjazny ziomuś. O! Kurwa. Co tu się kurwa dzieje, nie? Dobra, wiem, gdzie nie poszedłem. Lewo. Lewo, prawo, dobra. Zacięło się. Kurwa, jaki labirynt jebany. Kurwa, nie mam klucza. Zapisywanie. O kurwa. Gdzie tu się wychodzi? Tu? Tu. Dobra. Klucze. Do czego, do czego to klucze? Pokój przesłuchań. Kurwa, komuś upada cały czas kijek. Gdzie jest pokój przesłuchań? Kurwa mać. Cieszą tą mordę, skurwysyny.
Ja pierdolę, pokój przesłuchań. Elo? Dobra, klucz mi zniknął.
You have assaulted multiple employees and threatened security guards with a knife. You sabotaged the electric panel, leaving the entire ward under lockdown.
A co ja gadałem? Aha, że wtorki, czwartki, no. Wtorki, czwartki najczęściej streamuję.
Such behavior is leaving a question in your mental stability and health.
Weekendów staram się nie, ale, ale czasami też się może zdarzyć. To zazwyczaj na Discordzie daję info, nie?
We are left with no choice but to isolate you from the patients and employees in the psychiatric ward.
Możesz sobie wbić na Discorda, o ile jest aktywny link.
Treatments are in.
Ja pierdolę. Nie wierzę. A, za śladami, za śladami. O tu kurwa, trzebać. Znajdujesz dźwignię włącznik do zasilania. Teraz pytanie, gdzie jest ten włącz... ten, te zasilanie pierdolone? Tu gdzieś? Okej, high risk patient. Tutaj gdzieś to jest. Okej. Dlaczego mnie to tu przyprowadziło? Dobra. O, wpierdolił mi te. Mi zajebał strzykawę. Nie. Ktoś mi wyskoczy na mordę, to kurwa zemdleje chyba. O! Witam, witam wszystkich! To chyba widzowie. O, duży banet. Cześć, witam, witam serdecznie. Fajnie, że mieliśmy się okazję spotkać na żywo. O, tu Zabuza, Zabuza łuski, co zbierał.
Typowi gracze Rocket League'a.
<laughs> Bez kitu, ci, co dzisiaj na solo kolejce ich spotkaliśmy. Ale nic się takiego za bardzo nie dzieje. O, oko. Paluch. Oko, oko, oko. O, soluwa. Kurwa. Ej, co jest? Aha, bo ja, to już ja sterowałem.
Chłop co ci młotki na głę dawał.
No ja mówię, no gardę jakąś bym mógł kurwa trzymać, to bym go rozjebał. Tylko frajer kurwa na kulach, mamon. Bym mu kurwa założył dźwignię na nogę, bym mu kolano połamał w drugą stronę. No patrz, jest w chuj naturalna kamera. Nie wiem, w którym momencie to puszcza. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Uciekamy. Biegnij, biegnij. Schylaj się, schylaj się. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, zgubiłem się. O kurwa.
Ale na kucaka zapierdalasz.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, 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 dawaj, dawaj. Mam wyjście? Nie, nie mam wyjścia. Dobra, spierdalam stąd. Ej, jak tu się wychodzi? Chyba, o, mam wyjście chyba. Kibel. Żygam. Żygam. Nie, nie żygam do niego. Elo? O, goni mnie. Kurwa. Ej, gdzie mam iść? Nie wiem.
Weto wielkie oko rozpierdol.
Wielkie oko. Dobra, mamon. Ale go dodżuję, kurwę, na haksach. Wielkie oko? Do oka dochodzą jakieś odgłosy. Działaj. No działaj. Ej, czemu nie działa? Mamon się kurwa zmęczył. Coś ostrego, żeby przeciąć. Okej, dobra, czyli mam przed nim uciekać i szukać co- czegoś ostrego. Czy on się zbagował? On się chyba zawiesił. Dobra, najwyżej usłyszę, kurwa. Dobra, mamon dalej tam czeka. Mamon? Krze czekaj grzecznie. Czekaj, jak tu przyjdę. O, czekaj, patrz. Ale patrz, nie triggeruje go.
Może on noża pilnuje. Jest. Dobra, chowaj to, kurwa. A, dobra, mamą, chuj ci w dupę. Kolano mu weszło w ten. Kurwo. Oblizał, oko oblizało nóż. I się nie odezwie już. Okej, coś mnie goni. Gra nie mogła wykonać automatycznego zapisu. Jak kurwa, to jest dopiero pierwszy chapter? No co ty pierdolisz do mnie? Już myślałem, że to końcówka gry. Nie, nie ma opcji, że ja kurwa więcej przejdę. Kurwa, no jest, ja już mam dosyć tego. Jeszcze dwa chaptery plus kasety V H S. A, winda. Winda, winda, winda. Gdzie była winda? Kurwa, tutaj winda. Otwarte drzwi, nieźle.
So, uh,
Zamknął mi drzwi, chuj jebany. A, zacięło się. Kurwa się za... Jak kurwa się mogło zaciąć?
Polecam go e i baby na motorach kropka p l.
<laughs> Gołe baby na motorach. Dlaczego nie mogę kurwa na tego ten... Boli faceci na motorach? Nieźle. Ej, co tu się kurwa... Co ja mam tu zrobić? Bo na to nie mogę kurwa. Tutaj coś jest, widzę. To jest przejście jakieś. Umyj podłogę? Czym kurwa? Nie no, widzi- widziałem na samym początku, że coś tu jest. Jest coś za szafą, patrz. To jest kurwa jakieś przejście chyba. Szafę przesuń, no ale kurwa. Jak mam ją przesunąć, kurwa? Ja pierdolę, naprawdę? Serio, tu jest taki kurwa model przepychania? X kurwa D. Daj sobie spokój. Siema kurwa, co tam Mammon? Mammon jaki zadowolony bana mi dał. On nie wie, że już u mnie ma dawno. Nic nie pisał. Dobra. Rozdział Rakana.
Pod tobą była kaseta.
Ze mną była kaseta. Biegaj po domu, jazda. Nie, bo ja jem. Teraz jem. Czekaj. Jem kurwa zimne tosty. Pozdro. A co to za film? Ja pierdolę, jedzenie zjebane, nie? Bez kitu. Last TikTok, last TikTok.
Number ten.
Ja pierdolę.
Seeker. Number nine. Bigger. Number eight. Digger. Number seven. Trigger. Number six. Jigger. Number five. Maker. Number four. Sugar. Number three. Cooker. Number two. Swimmer. And number one. River. Good job.
<laughs> O kurwa. Dobra, nic nie zgadłem. Sadek, Sadek. Ja pierdolę. Nie mogę, kurwa.
Eśpisz, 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 eśpisz.
Jestem. Zostawiłem F w łazience, musiałem się wrócić. Dobra, Wizaga jest walony teraz.
Lubię brać rekina od tyłu, zawsze chciałem spróbować od przodu, tylko jak wtedy by się nazywał?
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Co do... Se powiedz.